Angoal Lesson 7. <clears throat> Duży. Big.
Big.
Mały. Small.
Small.
Inteligentny. Intelligent.
Intelligent.
Możecie wszyscy razem. To super. Głupi. Stupid.
Stupid.
Takie typowo amerykańskie dumb.
Dumb.
Szeroki. Wide.
Wide.
Wąski. Narrow.
Narrow.
Wysoki, ale budynek albo rzecz. High.
High.
Wysoki, jeżeli osoba. Tall.
Tall.
Zwróćcie uwagę, tu ludziom się bardzo często myli A z O. Tall w wymowie, A w pisowni. Niski albo krótki. Short.
Short.
Głęboki. Deep.
Deep.
Płytki. Shallow.
Shallow.
Długi. I to teraz N z ogonkiem. Jakbyś chciał, nie, n, no mówisz blisko tam zębów, natomiast to n powiesz jakby rozpłaszczając język pod podniebieniem. N. Long.
Long.
Będziemy ćwiczyć, bo jest takie trudniejszy dźwięk. Okrągły. Round.
Round.
A koło, lub rzeczownik, circle.
Circle.
Kwadratowy square, plac, square.
Square.
Trójkątny, triangular.
Triangular.
Very good. Prostokątny, rectangular.
Rectangular.
Płaski albo mieszkanie, flat.
Flat.
Pusty, literka E na desce rozdzielczej, brak paliwa, empty.
Empty.
Wręcz przeciwnie, pełny F, full.
Full.
Otwarte, open.
Open.
Zamknięte, close.
Close.
Czysty, clean.
Clean.
Brudny, dirty.
Dirty.
Stary, old.
Old.
Młody, young.
Young.
Pamiętajcie, N z ogonkiem na końcu. Young.
Young.
Gruby tłuszcz, fat.
Fat.
W formie, fit.
Fit.
Szczupły, slim.
Slim.
Chudy, kółeczko ze szlaczkiem, czyli zębowy czubek języka. Thin.
Thin.
Świeży, fresh.
Fresh.
Zrelaksowany, relaxed.
Relaxed.
Smutny. I to teraz bardziej otwarte E. Powtórzcie E.
E.
Na przykład bank.
Bank.
Ale tutaj jest sad.
Sad.
Nerwowy, nervous.
Nervous.
Zasmucony bardzo, w depresji, depressed.
Depressed.
Wesoły, happy.
Happy.
Też szczęśliwy. Mający szczęście, nie mający pecha. Lucky.
Lucky.
Ale nie wesoły, przeciwieństwo to happy. Unhappy.
Unhappy.